Światowe Forum Miejskie odbywające się w Katowicach, metropolitalnym mieście. To okazja do wymiany doświadczeń dotyczących praktycznie każdej dziedziny życia, która dzisiaj jest istotna w miastach. To wyzwania dotyczące nie tylko nowoczesnej, energooszczędnej komunikacji publicznej, tematów szeroko rozumianych zielonych, czy wreszcie tematów integracyjnych, które dotykają dzisiaj właściwie każdej miejscowości w Polsce, zwłaszcza po agresji rosyjskiej w Ukrainie. Dobre forum wymiany doświadczeń, nowych pomysłów, spostrzeżeń, które wierzę, że także będziemy mogli aplikować w naszej Unii Metropolii Polskich imienia Pawła Adamowicza.
Światowe Forum Miejskie jest dobrym miejscem na to, by z jednej strony podglądać dobre praktyki, rozmawiać o problemach i wyzwaniach przez kontekst globalny. I wydaje się, że jeżeli miasta przyjechały tutaj z różnych części świata, chcą wspólnie rozwiązywać problemy, to oznacza, że to wydarzenie, które się odbywa w Katowicach w Polsce, może dać nowy impuls rozwoju polskim miastom, ale także miastom w Ukrainie, w Europie i na świecie.
World Urban Forum. Bardzo istotne to jest tak zwany ONZ-owski habitat, a związany z celami rozwoju, 17 celów, które przed laty zostały zamienione z milenijnych celów rozwoju właśnie na te 17. A sytuacja, która dzisiaj jesteśmy na stanowisku też Związku Miast Polskich poświęconym Ukrainie, a wydarzenia, które rozpoczęły się 24 lutego, znowu wpisują się w wyzwania, przed którymi między innymi chyba najbardziej stoją przestrzenie miejskie.
Мене звати Діна Прохорчук. Я сьогодні представляю українське місто Житомир, яке є обласним центром, який знаходиться 130 кілометрів від Києва. Почалася війна. Нелюдяна, жорстока. Я хочу просити весь світ сьогодні допомогти нам в нашій боротьбі. Сьогодні весь український народ, вся наша житомирська громада, всі стали на захист нашої держави. Ми всі об'єдналися, ми сильні, ми всіх переможемо, переможемо наших врагів. Але нам дуже потрібна зброя. Тому ще раз звертаюсь до всіх свідомих громадян Європи. Звертаюсь як мати, як жінка. Прошу вашої допомоги. Ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні!
To jest druga część tegorocznego Zgromadzenia Ogólnego Związku Miast Polskich. Razem z Radą Unii Metropolii Polskich, bo to de facto jest ta sama grupa osób. I razem dlatego, że jest temat wyjątkowy, jest właśnie opracowana i przyjęta przez rząd Krajowa Polityka Miejska na nową perspektywę. Została opracowana w ostatnim roku z dużym udziałem przedstawicieli miast i ona odpowiada na wiele potrzeb miast. Natomiast teraz jest ważne, żeby zacząć rozmowę od razu po jej przyjęciu na temat jej wdrażania, bowiem żaden program, w tym nawet taki, który jest dla nas korzystny i ciekawy, nie będzie miał znaczenia, jeśli nie będzie go można efektywnie wdrożyć.
Miasta Unii Metropolii Polskich i sama Unia Metropolii Polskich bardzo dużo może i korzysta ze Światowego Forum Miejskiego. Mamy możliwość porozmawiania z innymi organizacjami samorządowymi, z poszczególnymi samorządami, ale możemy też podpatrzeć, jakimi problemami borykają się inne państwa. Ważnym momentem Światowego Forum Miejskiego była Krajowa Polityka Miejska, ogłoszona właśnie tutaj w Katowicach. Przed chwilą skończyliśmy dyskusję na temat wdrażania Krajowej Polityki Miejskiej i mamy zamiar kontynuować ją w przyszłości z przedstawicielami rządu.